Tylko nie wiem, kiedy beat jest, nie? Dobra, dobra. Czekaj, czuję to, czuję to.
Zakład, że spali? <laughs>
Spali, no.
O! Moje serce. <laughs> Nie! Gówno!
Mówiłem, że do bitu gorzej wchodzi. I ten szczur, i ten szczur.
O!
Zaczyna się świetnie.
<laughs> O, dobrze jest, dobrze jest. <laughs>
O! <laughs> No co jest?
O, LeBlanc.
Wymieniam skina do LeBlanc, żeby dostać LeBlanc! Co jest?
Dawno nie było. <chuckles>
No co jest?
No, taki dostojny ten skin.
To co, jeszcze jeden rolek chyba.
Dlaczego?